Czwarty Międzynarodowy Rajd Pojazdów Zabytkowych Księstwa Świdnicko-Jaworskiego. Wystartowało 63 załogi, plus 4 załogi organizatorów również klasykami, więc w sumie prawie 70 załóg. Do pokonania było 105 km przepięknych tras, do odwiedzenia kilka punktów, między innymi Pałac Krzyżowej, Młyn Wiatrak Gogołów, Dwór na wodzie Będkowice, prawie 3 godziny postój w Dzierżoniowie, później typowy górski OS o długości 45 km przez Góry Sowie, jezioro w Zagórzu, przepiękna trasa. Wszyscy uczestnicy są bardzo zadowoleni, ponieważ mogli po raz kolejny podziwiać atrakcje Dolnego Śląska, a w szczególności powiatów świdnickiego i dzierżoniowskiego.
Reprezentujemy powiat jaworski, gminę Bolków, miasto Bolków, no bo jak mogłoby nas zabraknąć na tak wspaniałej imprezie organizowanej zresztą przez Jaworskie Stowarzyszenie Miłośników Motoryzacji. No, auto było szykowane przez kolegów tutaj z naszej jednostki, oprócz tego nowe opony, w tej chwili już ma ten samochód odmalowany, odrestaurowany, wspaniale się spisuje. Trzeba dodać, że odkupiliśmy go właśnie od OSP Pogwizdów. Powiedzieliśmy, że będzie auto służyło dalej na powiecie jaworskim, że będziemy właśnie uczestniczyć w różnych imprezach charytatywnych, w takich rajdach właśnie zabytkowych aut i nie tylko, bo i tak strażackich i wszystkie imprezy, które gdzieś nas zapraszają, to zawsze uczestniczymy w tym po to, żeby po prostu pokazywać, że nie tylko to, co nas mobilizuje, czyli jednostka operacyjno-techniczna, ale też jakieś hobby, pasja i zachęcanie młodzieży, wszystkich do tego, żeby chcieli działać, pomagać innym, ale żebyśmy też mieli z tego jakąś frajdę i przyjemność.
Jak widać na rysunku, rysuneczek mamy, slalomowa, szybka, dobra próba. Warto takie robić. Każde auto, nawet straż pożarna się zmieściła. Podziwiam gościa. To są znakomite samochody. Wszystkie przejechały prawie próbę. O, mamy. Najlepsi mają wyniki w granicach minuty i 10 sekund. To jest bardzo dobrze.
To jest Gogołów, wiatrak holenderski. 240 lat teraz już minęło, 38, zależy jaki przewodnik pokazuje, no i tyle. Został odrestaurowany w miarę możliwości. Starałem się robić tak, żeby odtworzyć. Nie ma żadnych nowych mebli ani nic, tylko urządzeń nie ma żadnych. Wszystko było rozprowadzone. Jeden oryginalny to jest ten kamień, co tu leży, znalazłem w gruzach na środku. No są ludzie, co zaskoczeni w ogóle nawet ze Świdnicy, że nie wiedzą, że taki punkt jest, nie? No i ten rajd może wpłynie też, może bardziej ludzie będzie wiedziało, co u nas w Polsce jest. Chwalą, no to ja się też trochę cieszę, że chwalą, no i tyle. <laughs>
W sumie przepracowałem 18 lat i to tak było podzielone w ten sposób, że przez 10 lat pracowałem na produkcji specjalnej, a te 8 lat już na produkcji cywilnej byłem ściśle związany z odbiornikami radiowymi, a jednym z odbiorników, który prowadziłem jako technolog, był też odbiornik samochodowy Skald 1. Wydaje mi się, że duże wrażenie na mnie zrobiła ta Wołga, a odbiornik przede wszystkim dlatego, że odbiornik był, to jest lampowy odbiornik. Musieliśmy długo czekać, zanim te lampy się rozgrzały i mogliśmy usłyszeć, że to radio jest sprawne technicznie i usłyszeć muzykę, bo takie radia też ocenialiśmy nie jako atrapę, tylko odbiornik, który jest sprawny technicznie. To chyba największe wrażenie zrobiło na mnie ta Wołga. Bardzo trudny wybór był, rzeczywiście, proszę mi wierzyć, piękne odbiorniki, to zachodnie odbiorniki, tak jakby ta Motorola czy do Mercedesa, typowe odbiorniki pod samochód robione, zrobiły na nas naprawdę duże wrażenie. Wszystkie były sprawne, wszystkie były zadbane. No to jest rzeczywiście cud techniki, proszę mi wierzyć.
Świdnica po raz kolejny, po raz czwarty organizuje międzynarodowy zjazd pojazdów zabytkowych. Razem z Jaworem to robimy w ramach Księstwa Świdnicko-Jaworskiego i nam coraz lepiej. Zresztą widać. Zobaczcie, ile jest ludzi, ile jest aut, jest z roku na rok więcej załóg, także jest naprawdę fajnie. Zrobiliśmy dzisiaj świetną trasę po górkach, także było bardzo fajnie. Integrujemy się też z zagranicą, jest bardzo dużo załóg niemieckich, tak? Ja tutaj cały czas tłumaczę, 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 ale jest bardzo, bardzo fajnie. Także ja myślę, że piąta edycja jubileuszowa będzie specjalna, także tutaj wszystkich bardzo serdecznie już dziś zapraszamy na następny rok.
Zaczęliśmy 3 lata temu i jesteśmy trzeci raz. I od tego rajdu właśnie zaczęliśmy swoją przygodę z zabytkami. Zdobyliśmy pierwszą nagrodę, jeśli chodzi o radio epoki, z której jest auto. Pięknie, pięknie, że się coś zdobywa. Przyjemność jest wielka, jak się zdobędzie puchar, bo chociaż jest to zabawa, ale powiem tak, cieszy.
Czy taka rajdowa przygoda to jest taka frajda tylko dla kierowcy, czy z punktu widzenia pasażera też jest fajnie?
Nie, no jest super. Ja byłam nastawiona z początku do tego tak sceptycznie, no ale teraz na każdą imprezę jeżdżę z mężem.
Pierwsza wsiada w auto, wystarczy hasło, już siedzi w Wołdze.
Ponieważ spotyka się tu bardzo fajnych ludzi, jest to bardzo fajna zabawa i przygoda.
Tak.
Zwiedza się różne zabytki w terenie.
Naprawdę poznaliśmy przez to, że jeździmy po tych rajdach masę fajnych ludzi w Polsce, bo byliśmy i w Polsce, i na tych rajdach dla zuchwałych. Naprawdę nigdy by człowiek tego nie przeżył, gdyby tej Wołgi nie miał.
Tak.
Kultywujemy to, co wspólne i dla Jawora, i dla nas. Oczywiście ta historyczna warstwa Księstwa Świdnicko-Jaworskiego to jedno, a to, co możemy robić wspólnie, współcześnie, to już zupełnie inna rzecz. I ja się bardzo cieszę, że wśród tych regionalnych imprez, które promują nasz region, jest właśnie ta, czyli zjazd Automobili zabytkowych, cudownych aut, z których wiele ma około 100 lat, nie, no są też oczywiście młodsze. Pięknie to się wpisuje w tradycję, w naszą architekturę. To znakomita zabawa, to fantastyczni ludzie, którzy przyjeżdżają do Świdnicy. Wspaniale się też współpracuje z całą grupą organizatorów. To są pozytywnie zakręceni ludzie, bardzo zgodni, bardzo konkretni. Cieszę się, że już 4 edycje za nami, bo już szykuję się na tę piątą, która mam nadzieję za rok o tej samej porze zawita i do Jawora, i do Świdnicy.
Czwarty Międzynarodowy Rajd Pojazdów Zabytkowych Księstwa Świdnicko-Jaworskiego uważamy za zamknięty. Udało się.